No i taki ostatni z tematów, w zasadzie nawiązanie do samego początku, to jest to, że tak naprawdę to my sami oddajemy tożsamość firmom i dopóki to robimy, to nie ma mowy o prywatności. Jeśli wrzucamy wszystkie zdjęcia swoje, jeśli wrzucamy wszystkie nasze zainteresowania, wszystkie rzeczy, wszystkie informacje o nas, wiek i tak dalej, no to trzeba być świadomym, że to jest dostępne. Nawet jeśli sobie ustawimy te ustawienia prywatności, żeby to było dla naszych znajomych, to i tak to jest wykorzystywane przez firmy. O, jeszcze nie. No i tak na koniec to chciałem jeszcze raz podkreślić, czyli to, o czym warto myśleć, to jest po prostu, gdzie zostawiamy te nasze dane, co można się o nas dowiedzieć na podstawie ich i no, nie popadajmy w paranoję, no bo niestety takie czasy przyszły, że troszeczkę nie mamy wyjścia. Pewne dane i tak zostaną udostępnione, nawet jeśli to są jakieś na przykład dane, mamy na przykład problem taki, że nasze dane medyczne mogą być udostępnione. Wiadomo, że nie poradzimy nic na to, że kamery są na całym mieście, ale możemy sobie, jeśli chodzi o taką już część techniczną, to możemy sobie zapewnić chociaż tyle prywatności, żeby nie udostępniać wszystkiego na swoich profilach społecznościowych, żeby zwrócić uwagę na to, na jakie trackery internetowe mają dostęp do tego, co robimy w internecie. W szczególności zwrócić uwagę na to, co instalujemy na komórkach, bo mi się wydaje, że teraz jest tak, <clears throat> że jak w roku tam 10 lat temu, czy nawet jeszcze troszeczkę więcej, wszyscy otwierali załączniki do mailów, a teraz nikt tego nie robi, jeśli coś jest podejrzanego i są fajne filtry spamowe, to teraz jest tak samo z aplikacjami mobilnymi. Instalujemy po prostu co popadnie i nie ma żadnych mechanizmów na to, żeby się ochronić przed tym, co ta aplikacja tak naprawdę na tym smartfonie zrobi, a ten smartfon to jest lepszy niż ten nasz komputer 10 lat temu.
Witam serdecznie. Chciałem się zapytać, co w takim razie możemy jako użytkownicy internetu, no, jakie kroki możemy podjąć tutaj? Czyli rozumiem, że przeglądarki nie zmieniamy, bo tutaj w tym momencie to nie ma znaczenia, ale Może taka skrócona wersja, co powinniśmy zrobić?
No to tak, mamy po pierwsze pluginy do przeglądarek i to przeważnie na pewno Google Chrome, Firefox i Safari coś takiego mają. Na Safari nazywa się to Ghostery oraz AdBlock. I one pozwalają nam zablokować od razu wszystkie mechanizmy trackujące, takie, które śledzą, jakie strony odwiedzamy i na podstawie tego potem nam targetują reklamy. No druga rzecz to jest to, co sami wpisujemy w internecie, czyli to, co uzupełniamy w profilach i to, co udostępniamy, bo to jest tak chyba tak naprawdę najważniejsze. No a trzecia rzecz, jaką możemy zrobić, i to jest takie jakby dalekosiężne, to po prostu popierać inicjatywy, które będą chronić naszą prywatność, bo o temacie się coraz więcej mówi i to jest bardzo dobre, ale to się nie stanie tak od razu, no bo ustawodawcy nie nadążają nawet z tworzeniem prawa odnośnie prywatności, a w niektórych krajach jest to no, nawet wręcz przeciwnie, pod pozorem bezpieczeństwa się wprowadza prawa, które no, pozbawiają nas tej prywatności. I tutaj bym chciał wymienić Stany i Włochy, gdzie we Włoszech nie można iść nawet do kafejki internetowej, nawet nie podawając dowodu osobistego swojego. No i walczyć chyba tylko w taki sposób z tym można, no bo dopóki państwa nie wprowadzą jakichś przepisów, które będą nas troszeczkę chronić, no to będzie ciężko sobie podjąć jakieś kroki, żeby jakby jakichś danych nie udostępniać, bo są wymagania pewne i musimy je spełnić, żeby egzystować w społeczeństwie.
Jeszcze pytania?
Ja mam taką krótką uwagę, bo jak myślałem na temat bezpieczeństwa naszej prywatności jakiś czas temu, zawsze mi się wydawało, że z jednej strony oczywiście musimy chronić naszą prywatność, ale z drugiej strony lepiej, żebym dostał reklamę jakiegoś nowego laptopa niż reklamy, nie wiem, stringów damskich, których zapewne nie kupię, chyba że dla mojej żony. Także tutaj bym prosił o komentarz do tego. I druga sprawa, komentarz na temat cloud computing, bo tutaj prywatność rzeczy, które zachowujemy w chmurze, no, jest dość wątpliwa.
To może zacznę od drugiego, że to z tym się zgadzam i tak naprawdę ciężko zapewnić prywatność nam, jeśli wszystko mamy w cloudzie, czyli maila mamy w cloudzie, dane mamy na Dropboxie, nasze jakieś tam karty kredytowe inne na pewno są na iTunesie, PlayStation Network i innych. I tak naprawdę to można nasz Dowiedzieć się o nas wszystko w zasadzie na podstawie już tego. No i to jest jakby jakaś kwestia naszych wyborów. To, że wszystko przenosi się do clouda, no to za niedługo może już nie będziemy mieli wyboru. Ale wracając do tematu targetowania, no to mi się wydaje, że to też nie do końca jest tak, no bo jeśli weźmiemy sobie taki przykład tej seksownej bielizny, to jeśli tych użytkowników komputera jest więcej w domu wspólnych, no to też może to troszeczkę nam <laughs> jednego użytkownika strakuje, a drugiemu stargetuje. No chyba że używamy osobnych użytkowników na komputerze i jakoś to jest rozdzielone,
Znaczy to może tak, nie wiem, zły przykład był podany, ale wydaje mi się, że targetowanie akurat reklam nie jest aż taką złą rzeczą.
ale to chodzi o to, że złom jest z tego względu na przykład, że ja nie chciałbym, żeby... Znaczy przekaz reklamowy jest troszeczkę manipulacją i żeby się przed tym chronić, to możemy zapobiec temu, że na przykład niektóre rzeczy do nas w ogóle nie dotrą.
Ja mam pytanie odnośnie tych właśnie statystyk na Google Analytics, no nie? Bo generalnie zdziwiła mnie ta teza, jestem może i nowa w branży, ale czemu to jest niby złe, że te dane akurat są jakoś tam jawne? No to w sumie generalnie dla witryny jest dobrze, prawda? Jeżeli ona jest jak najbardziej jakoś tam widoczna, powszechna, wszystko o niej tam wiadomo, a przynajmniej nie widzę w tym minusów.
Ale ja nie mówię tutaj o publikowaniu danych, tylko na przykład troszeczkę moim zdaniem nie jest fajnie, jeśli jeden podmiot na rynku, monopolista, ma dane o wszystkich innych.
Mhm.
O całym rynku na przykład e-commerce, o całym rynku jakiejś innej branży. No może to zostać się, dopóki to nie jest nadużyte w żaden sposób, to wszystko jest okej, ale jeśli zostanie, no to stwarza to pewne problemy. Oprócz tego trzeba zwrócić uwagę, że Google jest amerykańską korporacją i no, polityka rządu Stanów Zjednoczonych też jest troszeczkę wątpliwa, jeśli chodzi o prywatność. Czyli generalnie podejrzewam, że wyciągnięcie danych, które służą jakimś tam, nie wiem, dowodom czy czegoś, będzie bardzo proste i może to zostać wykorzystane w jakiś sposób.